Cześć najsłodsi! Myślisz, że napad na lodówkę wieczorem to po prostu brak silnej woli? W tym filmie pokażę Ci, dlaczego to mit i jak naprawdę wygląda mechanizm, który przejmuje kontrolę nad Twoim jedzeniem. Kompulsywne objadanie się to nie jest zjedzenie za dużo pizzy w piątkowy wieczór. Wokół tego tematu narosło mnóstwo mitów, dlatego zanim powiem Ci, czym jest, chcę, żebyś usłyszała, czym nie jest i nie powinno być. To nie jest zwykłe łakomstwo. To nie jest celebracja jedzenia z przyjaciółmi. To nie jest jednorazowy cheat meal w tygodniu. I co najważniejsze, to nie jest powód do wstydu. To zaburzenie, które ma swoje głębokie przyczyny i które można leczyć. Jeżeli czujesz, że tracisz kontrolę nad jedzeniem, ten film jest dla Ciebie. Zostań ze mną, a dowiesz się, jakim modelem sam pracuję z pacjentami. Więc czym z klinicznego punktu widzenia jest to zaburzenie? Potrzebuje dwóch kluczowych elementów. Po pierwsze, zjadasz w bardzo krótkim czasie, na przykład w ciągu 2 godzin, ilość jedzenia definitywnie większą niż zjadłaby większość z nas. Więc jeżeli ze znajomymi zjecie w piątek wieczorem 3 wielkie pizze i się wszyscy objecie, to nie będzie to napad kompulsywnego objadania. Bliżej temu do społecznej biesiady. Drugi element jest znacznie ważniejszy. Temu epizodowi towarzyszy przytłaczające poczucie utraty kontroli. Uczucie, że nie możesz przestać, nawet gdybyś bardzo chciała. Do tego dochodzą co najmniej 3 z tych uczuć lub zachowań. Jesz znacznie szybciej niż zwykle. Jesz do momentu bólu. Jesz w samotności z powodu wstydu. Po wszystkim czujesz do siebie wstręt i ogromne poczucie winy. Żeby mówić o zaburzeniu, takie epizody muszą dziać się regularnie, przynajmniej raz w tygodniu przez 3 miesiące. Czyli teoretycznie pizza w piątek może być elementem tego zaburzenia, jeżeli spełnia przynajmniej 3 z tych kategorii. Aha, i ważne, że brak jest kompensacji. Nie ma wymiotów, środków przeczyszczających czy nadmiernej aktywności fizycznej, bo wtedy byłaby to bulimia. Ale suche definicje to jedno. Pozwól, że opowiem Ci pewną historię. Historię Marty. To kobieta, która na zewnątrz dbała o zdrowie i odnosiła sukcesy, ale regularnie wpadała w dół. Jej największym sekretem było wieczorne jedzenie. Ucztowanie z serialem po pracy, które miało być nagrodą, a kończyło się fatalnym samopoczuciem. Zajadała zmęczenie, lęk, brak bliskości. Momentem zwrotnym był jeden z moich live'ów o nawrotach. Dało jej to nadzieję i postanowiła rozwiązać problem raz na zawsze, poznając jego prawdziwe przyczyny. Dlatego do mnie napisała. Być może myślisz sobie teraz, łatwo mu mówić, pozwól więc, że się przedstawię. Zrozumienie tego, co zaraz powiem, zajęło mi ponad 10 lat pracy, a tobie wyjaśnię to w kilka minut. Nazywam się Mikołaj Choroszyński i jestem jednym z pierwszych psychodietetyków w Polsce. Moja praca polega na naprawianiu Twojej relacji z jedzeniem, gdy wszyscy inni rozkładają ręce. Specjalizuję się w trudnych przypadkach i pokazywaniu, jak z jednego ciastka nie robić tygodniowej katastrofy. A celem tego kanału jest to, by te filmy były dla Ciebie jak cotygodniowe darmowe konsultacje. I tu mam do Ciebie małą prośbę.
Algorytmy YouTube'a często ucinają zasięgi kanałom takim jak nasz, które poruszają ważne, ale niszowe tematy, dlatego jeżeli uważasz, że to, o czym mówię, jest wartościowe, napisz proszę w komentarzu nawet krótkie słowo dziękuję. To dla mnie ogromna pomoc i sygnał, że te treści są potrzebne. A teraz wróćmy do tematu. Historia Marty pokazuje, że kompulsywne objadanie się toczy się w dwóch światach. Jest to świat na zewnątrz i ten świat ukryty, prawdziwy. Dlaczego ten mechanizm jest tak silny właśnie u osób ambitnych i świetnie zorganizowanych? Na zewnątrz widzimy perfekcjonizm, który wygląda niemal jak supermoc. Plany tak precyzyjne, że szwajcarscy zegarmistrzowie mogliby robić notatki. Ale w ukryciu ten sam perfekcjonizm zamienia się w myślenie wszystko albo nic. Jedno ciastko to totalna porażka, która staje się usprawiedliwieniem do wieczornego napadu. To jak zobaczenie plamy na białym dywanie i stwierdzenie, a w sumie to już można w nich potańczyć w zabłoconych butach. Na zewnątrz widzimy wysoki stres zawodowy, noszony jak olimpijski medal, maszyna napędzana ambicją i potrójnym espresso. Widoczne zmęczenie interpretowane jest jako dowód niezwykłej mocy, ale w ukryciu jedzenie w samochodzie to próba doładowania powerbanku przed konfrontacją z kolejnymi obowiązkami. Nocne objadanie to jedyny znany sposób na naładowanie się po dniu pełnym wyczerpania. Na zewnątrz widzimy wysoką potrzebę kontroli. Życie jak wieża kontroli lotów. Każde zadanie to samolot z precyzyjną trasą, kalendarz wypełniony co do minuty. W ukryciu rygorystyczne planowanie posiłków zużywa całą energię. Wieczorem, gdy jej brakuje, następuje chaos. Paradoksalnie, często nawet ten chaos jest zaplanowany, na przykład przez podwójne zakupy czy ukrywanie dowodów. Zaniedbywanie siebie, na zewnątrz mylone z poświęceniem. Cały czas na pracę i obowiązki, brak czasu na hobby to cena sukcesu. A w ukryciu? Jedzenie to szybka ładowarka powerbanku po wyczerpującym dniu. Jedyny akt dbania o siebie, jaki znasz. Dlaczego tak inteligentne osoby wpadają w te schematy? Bo to nie ma nic wspólnego z inteligencją. Ma za to wszystko wspólnego z naszymi emocjami i naszym antycznym mózgiem, który w stresie włącza tryb przetrwania. Jedzenie staje się dla niego drogą na skróty do ulgi. Czas skręcić w inną drogę. Skoro to wyuczony wzorzec, to czy można się go oduczyć? No oczywiście, że tak. Ale nie siłą woli, a metodą. W mojej pracy stosuję sprawdzony pięcioetapowy proces zmiany zwany FitMind, czyli najpierw jest obserwacja. Tworzymy Twoją mapę triggerów, sprawdzamy co, kiedy i dlaczego uruchamia chęć objadania się. Jakie potrzeby próbujesz w ten sposób zaspokoić. Drugi etap to zatrzymanie. Uczymy się, jak odzyskać cenne sekundy między impulsem a reakcją. To tu dzieje się magia. Trzeci to kontrola. To moment, w którym to ty decydujesz, czy chcesz zjeść ciastko, a nie ciastko decyduje, że chce być zjedzone tylko dlatego, że jest w zasięgu. Daję ci narzędzia, aby to było możliwe.
Cztery to jest zmiana. Wcześniejsze zachowania coś u ciebie regulowało. To ważny mechanizm, ale natura nie znosi próżni, więc jeżeli tylko zatrzymamy go, to wytrzymasz kilka dni, może tygodni, a może nawet miesięcy, ale wszystko wróci na stare tory, zupełnie jak efekt jojo. Dlatego wypełniamy tą pustkę po starym nawyku nową, zdrową, wspierającą strategią, która będzie w stanie wyregulować cię bez sięgania po jedzenie. Piąty to utrzymanie. Wygląda jak ćwiczenia ewakuacyjne. Wszyscy uczą się spokojnie opuszczać budynek w przypadku alarmu, bo gdy wybuchnie prawdziwy pożar, zmniejszamy ryzyko paniki. Nawroty są wpisane w proces. Możesz szybko wyjść z płonącego budynku lub spanikować i zapomnieć, co robić. No, przyznasz, że pierwsze rozwiązanie jest bezpieczniejsze. A jak wyglądało to w praktyce u Marty? Jakich konkretnie narzędzi użyliśmy? Po pierwsze, zrozumiała swoje potrzeby. Zamiast pytać, na co mam ochotę, zaczęła siebie pytać, czego naprawdę potrzebuję. Bliskości? Odpoczynku? Zobaczyła, w jakich momentach te niezaspokojone potrzeby zmieniają się w napad jedzeniowy. Po drugie, zatrzymanie. Praktykowała oddech kwadratowy. To takie proste ćwiczenie, które w 2 minuty uspokaja układ nerwowy i pozwala przerwać falę impulsu. Działa dorywczo w sytuacjach awaryjnych. I jest fajne na początku. Po trzecie, nauczyła się akceptować nawroty. Zrozumiała, że potknięcie to nie porażka, a cenna lekcja i część procesu. Proces zmiany przypomina taką sinusoidę. Są górki i są dołki. Górki są przyjemne, wszystko idzie po twojej myśli, ale to z dołków i nawrotów uczysz się o sobie najwięcej. Lubię przechodzić ten etap z pacjentami, ponieważ widzę, że za każdym razem jak przejdziemy dołek, to daje ogromną moc poczucia własnej wartości pacjentowi. Po czwarte, zmieniła podejście do siebie. Zamiast wewnętrznej krytyki zaczęła stosować akceptację i miłość do siebie. Krytyk zazwyczaj twierdzi, że ma rację i blokuje możliwość dalszej zmiany. Dobrze jest zauważyć, w jakich momentach chce przejąć głos. Na koniec chcę zostawić Cię z jedną najważniejszą myślą. W Twojej głowie toczą się dwie rozmowy. Jedna to głos wewnętrznego krytyka, znów to samo, jesteś beznadziejna, a drugi to głos empatycznego przyjaciela. Zatrzymaj się, to tylko sygnał. Czego potrzebujesz? Moja praca polega na tym, by pomóc Ci ściszyć ten pierwszy, a wzmocnić ten drugi głos. W dzisiejszym odcinku rozłożyłem na czynniki pierwsze temat kompulsywnego objadania się. Dowiedziałaś się, czym kompulsywne objadanie się nie jest. Obaliliśmy mity powodujące niepotrzebne poczucie winy. Następnie omówiłem, jak brzmi definicja tego zaburzenia. Poznałaś kluczowe cechy odróżniające napad od zwykłego zjedzenia za dużo. Dalej wspomniałem, jak wygląda ukryte życie osoby wysoko funkcjonującej. Na przykładzie Marty. Zobaczyłaś mechanizmy ukryte za fasadą kontroli. Objaśniłem też, dlaczego mózg czasem sabotuje plan. Mam nadzieję, że zrozumiałaś, że to mądry mechanizm adaptacyjny, a nie twoja wina. No i na koniec podzieliłem się 5-etapowym systemem FitMind, czyli otrzymałaś sprawdzoną mapę do odzyskania kontroli, plus konkretne narzędzia, takie jak na przykład oddech kwadratowy, czy rozpoznawanie prawdziwych potrzeb.
Dziękuję, że dotarłaś ze mną do końca, a teraz pytanie dla Ciebie. Który z opisanych mechanizmów lub uczuć był dla Ciebie największym aha momentem, co z Tobą zostaje? Daj znać w komentarzu pod tym filmem. Twoja historia może być inspiracją dla innych. Jeżeli ten materiał jest dla Ciebie wartościowy, zostaw kciuka i subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych cotygodniowych bezpłatnych konsultacji psychodietetycznych. Tworzymy tu społeczność wsparcia. Pamiętaj, nie jesteś sama. Do zobaczenia. Pa!